Koniec zawieszenia broni. Sławomir Mentzen uderza w Karola Nawrockiego i nie są to ciosy na niby. O przejęciu mieszkania, że to obrzydliwe. O popierającym go PiSie, że kradli pieniądze. Koalicyjni kandydaci też łagodność względem siebie stracili, bo na ostatniej prostej zyskać chce każdy. Marcin Fiołek.
O ile wiece wyborcze odbywają się zgodnie z zaplanowanym scenariuszem, o tyle dziesięć dni przed wyborami sztabowców coraz częściej zaskakują ataki od politycznych przyjaciół.
Wybraliście kandydata, który ma naprawdę paskudny epizod ze swojej przeszłości, którego nie jest w stanie w żaden sposób wytłumaczyć.
Sławomir Mentzen swoim atakiem na, na, na kandydata obozu patriotycznego ewidentnie y, zagrał w drużynie Trzaskowskiego i Tuska.
Politycy PiS mają pretensje do kandydata Konfederacji, że ten złamał niepisany pakt o nieagresji i uderzył w Karola Nawrockiego w sprawie kawalerki.
Rzucają się na mnie pisowcy, że ja o tym mówię. A dlaczego mam o tym nie mówić? To wasz kandydat to zrobił.
Mówię do Sławomira Mentzena: Sławku, opanuj się. Pomyślał, że no, to jest ten moment, w którym jak spadnie Nawrockiemu o sześć punktów procentowych, a mi urośnie o sześć punktów procentowych, to będę w drugiej turze.
Nigdy nie będę popierał tego, że pisowcy kradną pieniądze. Zawsze będę za tym, żeby was rozliczać.
Zgrzyt po stronie prawicy ma swoje odpowiedniki w koalicji rządowej.
Koalicja nie powinna chować głowy w piasek, nie powinna czekać na święty nigdy, tylko uchwalać ustawy. Więc liczę, że ten proces przyspieszy.
Przypominam, oni ponoszą współodpowiedzialność za to, jak wygląda ta koalicja. Szymon Hołownia, który krytykuje Rafała Trzaskowskiego, przypominamy, ma wiceprezydenta w Warszawie i sam jest drugą osobą w państwie.
Problemem, który wraca jak bumerang i dzieli koalicjantów, jest obsada spółek Skarbu Państwa.
Ministerstwo Aktywów Państwowych powołało kolegów swoich do, do lotu, potem do poczty.
Partia Szymona Hołowni regularnie wypomina Platformie sposób zarządzania państwowymi firmami.
Tak jak było za PiS, tak jest dzisiaj. Hołownia kandyduje przeciwko Trzaskowskiemu, tak samo jak kandyduje przeciwko Nawrockiemu.
Robi dramę w mediach. Na miejscu pana Gramatyki milczałabym na ten temat.
Kampanijnych spięć w koalicji jest więcej. Lewica wytknęła dziś Szymonowi Hołowni sprzeciw wobec tak zwanej ustawy antyfliperskiej. Ten nie pozostawał dłużny.
Czego się boisz, Szymonie? Boisz się rozmawiać o deweloperach, o fliperach?
Aniu, czy, czego się boisz e, ze strony ciężko pracujących polskich przedsiębiorców, skoro razem z całą lewicą idziesz błagać Dudę o to, żeby zawetował ustawę o składce zdrowotnej?
Szpilki są wrzucane, a poparcie spada, bo najnowsze sondaże pokazują, że marszałek Biejat już jest nad marszałkiem Hołownią.
Najświeższy sondaż dla Super Expressu pokazuje, że Szymon Hołownia broni czwartej pozycji. Tuż za nim jest Adrian Zandberg, a nieco dalej Magdalena Biejat i Grzegorz Braun. Wybory w następną niedzielę. Marcin Fiołek, Wydarzenia.